Będzie serial z Disney Plus, to pora na parę słów o Moon Knightie. Tego udowodnimy, że do bycia superbohaterem wystarczy maska i bokserki. Marc Spector, czyli Moon Knight, zadebiutował w serii Werewolf by Night, ale swój origin dostał dopiero w swojej serii regularnej, parę lat później. Tam też dowiadujemy się, że Mark to najemnik, który żadnej pracy się nie boi. Razem z kolegą Raulem Bushmanem, to ten z dziwnie pomalowaną twarzą, mają chronić pewnych archeologów na misji w Afryce, ale Raul stwierdza, że lepiej będzie ich pozabijać. Na to Markowi nagle wyrasta sumienie, w efekcie czego Raul zostawia go na pewną śmierć. Mark doczołguje się jeszcze do statuy Khonshu, czyli egipskiego boga księżyca oraz patrona wszystkich nocnych podróżników, gdzie umiera. Nie ma tak łatwo, ponieważ Khonshu postanawia wysłuchać modlitw Marka o zemstę na łożu śmierci, po czym przywraca go do życia i czyni z niego swojego awatara na ziemi. Z tym Khonshu to w ogóle jest zabawna historia, no bo wiecie, jest bogiem, ale z drugiej strony nikt go nie widział pić piwo z Thorem i Odyn też go nie pamięta, więc pytanie, czy to taka fizyczna postać, czy jak spekulowano przez lata, jedynie wymysł umysłu Marka Spectora. Po tym wydarzeniu Mark będzie miał coś z głową, to znaczy albo wykształcił kilka dodatkowych osobowości, albo ma uszkodzenie mózgu na skutek kontaktu z pewnym pozaziemskim bytem, w zależności od wersji. Tak więc raz spotkacie go jako Moon Knighta, uzbrojonego w gadżety i ubranego na biało po to, ażeby jego wrogowie doskonale wiedzieli, że się zbliża. Innym razem będzie wspierającym policję mister Knightem, zatroskanym obywatelem. Czasem będzie też Stevenem Grantem, milionerem playboyem, albo Jake'em Lockley, lokalnym taksówkarzem. Co jest pewne, to że każda z tych postaci to niezależna osobowość w ramach umysłu Marka, nie tak jak w przypadku Batmana, kiedy po prostu przebiera się za jakiegoś lumpa. Co również pewne, to wszystkie serie z Moon Knightem będą się bujały pomiędzy elementami mistycznymi, nadprzyrodzonymi, a eksploracją choroby psychicznej Marka. Do tego ten ptakoludź, którego tutaj macie, to jest też Khonshu, tylko że w wersji wymyślonej przez Warrena Ellisa. Tak już będzie wyglądał do dnia dzisiejszego. Gdybyście chcieli poczytać coś z nim po polsku, to serdecznie polecam serię Moon Knighta napisaną przez Ellisa i wydaną u nas w ramach inicjatywy Marvel Now przez Egmont. Gdybyście chcieli z kolei cofać się w przeszłość, to znajdziecie różne jego interpretacje, poza tą typowo superbohaterską, na przykład bardzo brutalną i tarantinowską serię Hustona, albo kompletnie niewartą waszej uwagi serię Bendisa. No i fajna akcja, która dzieje się w serii Vengeance of the Moon Knight Hurwitza. Mamy tam miejskie zamieszki oraz ponowne starcie z Raulem Bushmanem, który strzela z bazuki w budynek. Moon Knight wprawdzie walącego się budynku nie utrzyma, bo to kompletnie nie jego liga, ale na szczęście ma strój stworzony w tej wersji z karbonium, czyli takiego syntetycznego wibranium, więc blokuje wszystkie jego połączenia, żeby jednocześnie zapobiec zawaleniu się budynku. Tym samym zostaje unieruchomiony, a ku niemu zaczyna powoli zmierzać rozjuszony tłum. Ale spokojnie, ponieważ gdzieś pomiędzy kadrami Mark opuścił swoją zbroję, a następnie podjął walkę z antagonistami uzbrojony wyłącznie w maskę, bokserki i skarpetki. Superbohaterstwo to przecież głównie kreatywność, a nie jakieś tam supermoce. No i jak się wam podoba ta postać?